Witam wszystkich. Mamy dzisiaj drugiego grudnia. Piękną pogodę, siedem stopni na plusie, wczoraj było jeden. Jedziemy z tą betoniarką, będziemy zalewać chudziaka, a tutaj pszeniczka sobie rośnie. No i zaraz zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie szło tym wynalazkiem. Tato jedzie yy, trzy P z przyczepą i tam ma piasek, a na drugiej ma wodę. Teraz ja pojadę pierwszy i zobaczymy, zobaczycie jaki, jaki skład ciągnie tym maluszkiem, a ja na pusto. Tak, powiecie, mo mogłem e, przyczepić na przedniego tuza betoniarkę i pociągnąć te przyczepy dużym. E, ale trzeba byłoby się przepinać, a trzy P i tak jedzie, można powiedzieć, na pusto, tylko z samym, tylko z samym ładowaczem. O, taki składzik, mniejsza przyczepa z przodu, większa z tyłu, tylko że ta mniejsza ma większą wagę na sobie. Zobaczymy, jak to tutaj pojedzie. Tu jest pod górkę. A, stanie. O, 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 o. Stoi. No, tak się kiedyś woziło buraki. Dobra, zaraz zobaczymy, czy da radę ten. O, co nic tego nie robi. Gdzie tu się ustawić, żeby nie przeszkadzać? Tak to wygląda. To był wykop. Troszeczkę cienko piasku, zagęszczone, podsypka i zaraz będziemy zalewać chudziaka. Ładnie to szybko miesza. Tylko jeszcze musimy mniej więcej ustalić proporcje. Tutaj jest więcej piasku już chyba dawać nie będziemy, tylko trzy worki cementu poszło siedemdziesiąt pięć kilogramów i trzy, trzy wiaderka, trzy i pół wiaderka wody. Także wydaje mi się, że jest ok konsystencja.
Ciężko powiedzieć, ile to jest tego piasku. pięćset kilogramów? czterysta kilogramów? No nic, na chudziaka to wydaje mi się, że już kolor tego w miarę jest chyba. To jest taki piasek. Kolor zmieniło. Podjeżdżam, żeby się nie obsunęło. Teraz opuścimy. O. No i co, próbujemy. Kolor dobry. Wydaje mi się, że też konsystencja też nie jest za rzadka mocno. Jeszcze opuścimy. Dobra. Mocno wyszła, mocna. Mi się wydaje, że jest ok. Jak ładnie wymieszało do spodu. No i zobacz, wyrzuciło, tylko jeszcze trochę zostało. Patrz, ile tego jest. Na raz. To środkowe może trochę mało wy... wygarta do spodu, nie chcę zgarnąć. Co będzie to wyregulować? Uważaj na palce!
Ty.
Widzisz, to jest środkowe, ten.
A, a, ale jakby rzadkie było, to rzadsze, to, to jeszcze lepiej będzie.
A te od... Ja nie wiem.
I dobra, i to za każdym razem zostaje i tak będzie.
No, na końcu się wygarnie i tyle. Dobra. Patrz, jaka kupa. O tyle to powiem wam jest maks, bo musieliśmy trochę odsypać, o tyle odsypać musieliśmy, bo stanęło przy tej prędkości, tak jak ktoś pisał, że stanęło. No i faktycznie stanęło to, wyrzuciliśmy trochę, no i daliśmy wody więcej, no i ten. Tylko że z samym piaskiem jeszcze stanęło. Trzeba będzie dać mniej piasku i ten. Albo jak będzie stawało, to mniejsze obroty może. Ale przy tych obrotach fajnie miesza. Dobra. I teraz zobaczymy. Teraz zrobiliśmy z dwóch worków, jest troszkę słabsze, ale to się zmiesza z tamtym. I trzeba będzie proporcję taką dawać, że trochę mniej piasku i z dwóch worków cementu, bo tamto to wyszło za mocne, tamto to wyszła siekiera.
Jak dużo piasku, to widać na środku, nie chcę za bardzo mieszać. Na środku jest y, pod tym. Jest y, nie na, na tutaj, tylko tam. Widzę trochę za jaśniejsze. Ale to zaraz podczas wysypywania ono jeszcze przemiesza. Urwała się chyba. To wygięło ją. Poluzowała się i wygięło ją pewnie.
No.
Bo to jest słabe, słabe ten chyba. Śruby. No spróbuj dokręcić. No zobaczcie, nie ma różnicy prawie yy, ten beton, a tamten poprzedni. Więc dwóch worków pewnie wystarczy na, na chudziaka. Nie wiadomo, czy dokręci teraz. Jak ją wygięło. Zgięło śrubę i gwint zerwany. Nie wiadomo, czy oni ten, czy to nie za długa była śruba, mocno dużo wystawała, czy oni już przy dokręcaniu gdzieś tutaj coś się nie ten. A później się poluzowało i ją wygięło. dziesięć i dziewięć. Yy, i, i, i dobrze, że miałem ten. Dobrze, że miałem śruby do zabezpieczenia spługa. Troszeczkę są krótsze, dlatego bez podkładki daliśmy, ale da radę. Roboty nam nie przerwie. Jenia trochę wrzucę. Czekaj, może włączę i zobaczymy, czy dobrze wyregulowane. No, już teraz dobrze idziesz, mniej więcej wiemy, jak ile sypać piasku, ile wody, ile cementu. O takie o lepsze, rzadsze trochę. Tu jest trzy taczki, trzy betoniarki, ta będzie czwarta. I prawie do połowy będziemy dochodzić. Elegancko idzie tym, bardzo ładnie. Teraz z tej strony. Więc tak, kontynuujemy dalej. Tato przywiózł y, kolejną przyczepę piasku. No i tak, zobaczymy jeszcze, jak to, jak to się opróżni, bo ktoś napisał, że nie będzie się chciało do końca opróżnić, że na ściankach zostanie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciągnik, jak widzicie, też nie jest jakoś ufajdany. Może to nieduża robota, to, to dlatego.
Na końcu troszeczkę zostaje na spodzie, ale to mi się wydaje, że ta prędkość jest odpowiednia, bo jak za szybko, to, to by tutaj po prostu też gorzej wyrzucało. Ta prędkość już jest odpowiednia, tak mi się wydaje. O. Może gdzieniegdzie o tam troszkę przy ściance zostaje, ale, ale mi się wydaje, że to jest ok. To, co zostaje tutaj na spodzie, nie chcę tutaj rąk pchać, a otw- otworzyć. Nie, nie będę pchał. No widzicie tutaj przez kraty, że trochę zostało na yy, którą, którąś właśnie jeszcze od, z tych, którąś z tych dwóch łap. O tą chyba. O tą. Bym musiał troszeczkę kogoś przerobić, żeby o ten pasek, widzicie, żeby zgarniał. Yy, chciałem obniżyć to do samego dołu, ale się nie dało, bo one wtedy, one są takie ten i wtedy tak jak opuszczałem na dół, to one szły tak do góry, podnosiły się i tak przodem, więc no, to na końcu tylko tyle zgarnąć po robocie, a tak to wydaje mi się, że całkiem nieźle to wszystko yy, ten wygląda. O. Całkiem fajnie to wszystko funkcjonuje. Najważniejsze co? Yy, nie trzeba prądu, nie trzeba taczki. Yy, jedyną fizyczną robotą, który, którą tutaj wykonujemy, to jest rozgarnięcie tamten, tego betonu w środku, wlanie wody i wrzucenie cementu. Chociaż wlanie wody to też można zrobić szlaufem, ale to wiaderkami lepiej się odmierza i yy, całkiem nieźle wszystko. Yy, powiem wam, że podoba mi się to. W sumie to były, do, to były, w sumie to były dobre, yy, dobrze wydane pieniądze, powiem wam. Tutaj zaraz sam skończymy, a ja w ogóle nie czuję się zmęczony, a kolejna sprawa. Wiecie, że mam problem z, z tą rwą kulszową, więc no niestety muszę inwestować w takie sprzęty, a nie mogę, nie mogę pracować fizycznie za bardzo. Więc tak, robimy to tak. Tato sypie piasek, ja sypię wodę. Na przemian piasek, woda, piasek, woda. Jak już tutaj jest dobrze piasek z wodą wymieszany, wtedy cement i jeszcze ewentualnie wodę. No, ale o tak sypiemy i bardzo ładnie miesza, bardzo ładnie wyrabia. Szybko miesza, naprawdę nie trzeba długo czekać.
No i skończyliśmy, proszę Państwa, jest szesnasta pięćdziesiąt. Chudziak zalany na piętnaście centymetrów. Miejscami dwadzieścia było. Tam gdzieś, gdzie po brzegu, z tej strony było piętnaście, a tak tutaj prawie wszędzie dwadzieścia centymetrów było. Tutaj jeszcze trochę zostało, to gdzieś na podwórku coś się zrobi. A czekajcie, jeszcze tę zagęszczarkę. Otwórz łyżkę! Może tak nie, w tym do środka, wiesz, odwró- odwrócimy go.
A jak ja to nie odpuszczę.
O. Co?
A ja, a to tam się ściągnie. Chodzi o to, że
O. A co, nie będziesz jechał z tym?
jest, bardziej ja to, ja bym to tak.
A. Także tak. Pie- pierwszy etap prac jest, yy, można powiedzieć, zakończony. Dobrze, że pogoda dopisała. Dzisiaj ciepło było, bez deszczu, bez śniegu. Mam nadzieję, że to zwiąże przed mrozami. Później, nie wiem kiedy już dalszy etap prac będzie, bo pogoda się trochę ma zepsuć. A teraz będzie musiała pójść tutaj izolacja z papy. E, tak jak w projekcie jest. I no i pójdzie zbrojenie, dwie siatki górne, dolna, e, z prętu dwanaście. E, później trzeba będzie tutaj zrobić szalunek. I tak myślałem, nie wiem, tutaj ktoś mi też mówił, żeby dać e, jakiś styropian od tutaj, od tego, e, od tutaj od ziemi. No. No zobaczymy, czy, czy, czy dam. No może i dam jakiś styropian od, od tego, szalunek. No i tutaj już yy, górna płyta to pójdzie, yy, pójdzie gruszka i beton B dwadzieścia pięć, jak dobrze, yy, jak dobrze pamiętam z projektu. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.